Czy to jest ten moment, w którym przetestujemy sobie Lorda Garmadona nową postać i dodatkowo odblokujemy wszystkie zestawy z LEGO Ninjago? Mam nadzieję, że tak. Witajcie, przeczytam komentarze oczywiście z poprzedniego odcinka. Jeżeli coś tam było, to jak najbardziej, jeżeli napisaliście komentarze, jak najbardziej przeczytam. Zachód, dwa filmy w jeden dzień, super. No, będę się starał częściej wrzucać gierki. No a dzisiaj odblokowaliśmy sobie w ostatnim odcinku postać Garmadona i chyba kogoś jeszcze. Ojeju, co to? Nie mogę się ruszać. Dobra, dobra. A, odejdź ode mnie. Dobra. Czekajcie, bo... Dobra, cyk. Tu mamy, tu mamy jakiś do, dodatkowa broń, która zawsze się przyda. Mogę do góry wskoczyć. O, tego tu... Dobra, jest. Jesteś mój. Jesteś mój i nie zawaham się tego użyć. Gdzie jest reszta tych gagatków? Dobra, tu jest więcej ich. Dobra, bo ja nie chcę tu y, zginąć, tak jakby. Dobra, mamy ten pistolet. A nie, no zes- zestrzelił mnie. Ajajaj, super odcinek, ja już nie mogę doczekać się na odcinek z Garmadonem. No właśnie. Ale tu ciężko mi jest, ciężko, tu są dobrzy gracze. Ale chyba nie aż tak dobrzy. O, kurka! <laughs> Spadłem, no nie wierzę. Dobra, dawać, dawać, bo mamy mało czasu, a ja tu muszę... O, mam ten super miecz. Nie, no co za gość mnie zrzucił? Popcorn. Pan Popcorn. Tak się nie robi. Dobra, Tom tutaj, patrzcie, cyk. Już mamy trzy zwycięstwa. Dawać, gdzie jest reszta tych graczy? Ten się tu... Ten się tu zaciął. Z tego co widzę. Dobra, mamy ten miecz, tylko gdzie są reszta tych naszych graczy? Gdzie są przeciwnicy? Bo ja chcę z nimi walczyć, ale z kim mam walczyć, jak tu przeciwników nie... O Jesus Christ. Ci z tymi motorami, z wszystkim. Dobra. Mam cztery T. No, czyżby mi go pokonali? No co jest? Ukradł mi kilka. Tak się nie robi. Dobra. Mamy już pięć. Mam deskę w razie czego. Dobra, sześć już jest. Więc powinno być całkiem nieźle. Ten tam dalej na tej desce. I mam super moc, miecz.
Dobra, myślę, że się uda, słuchajcie. O! <laughs> Co jest? Czemu mi tak skoczył? osiem na piętnaście już mam, więc... Więc jest dobrze. Ej, co jest? Czemu ten... Jest, wygrana, słuchajcie. Uuu. Było ciężko. Te wszystkie postacie działają tak samo, liczy się tylko bronie i pojazdy. To wiem, wiem, tylko jakby na potrzeby odcinka to robię. Wiesz, bo odblokowujemy. Jestem bardzo mega blisko, słuchajcie, żeby złotego Sensei Wu odblokować. Mamy złoty kostur. Fajny film, postscriptum. Fireout powraca na swój kanał. Naprawdę, Igor? Wow, to nieźle. Zobaczymy, co tam Fireout wymyśli, prawda? Pokazywałem mu już ten film w twojej playli- Pokazywało mi już ten film w twojej playliście jako prywatny cztery godziny temu. Serio? <laughs> No to ładnie. To dobrze. No ja dodaję, nagrywam wcześniej, potem jak film jest zaplanowany, to będzie prywatny, a jak jest na niepublicznym, to można go obejrzeć. Zazwyczaj planuję te filmy, żeby się upubliczniły same, same za, po jakimś czasie, więc to jest o wiele łatwiejsze dla mnie, prawda? E, słuchajcie, no ale na razie, wiecie, na razie nie ma ni nowych produkcji u mnie na kanale, ale będą nowe gierki, także nie martwcie się. Blue na pewno tutaj ogramy i różne inne produkcje. Tylko na razie, jak widzicie, jest jak jest. Zazwyczaj będzie tak, e, moi drodzy, że jak pojawi się jakaś nowa gra, to będę starał się ją nagrywać, ba... Co jest? Nie mogę... A, przepraszam. Nie mogę tego... Nie mogłem tego tutaj, widzisz, zrobić, widzicie? Ale chciałem dodać... Nie w tę stronę motorem, ajajaj. Dobra, chodźmy tam, bo my mamy misję do zrobienia. Dobra, zajmujemy sobie ten punkcik tu. Wow, ale energii, to szybko przejdzie. Okej, prawie wygraliśmy i to bardzo szybko. Patrzcie. Wygrana była dość szybka, powiem wam szczerze. A to nie jest wygrana, po prostu tutaj przejęliśmy jeden teren. Okej, to będzie tutaj. Teraz.
Czemu? Tam jest dziurka, jejku, ja nie wiedziałem, że tam jest dziura, oj, oj. A i wracając do tematu, bo ja zapomniałem o sw- swoją myśl. Mianowicie, słuchajcie, jeżeli chodzi o... Nie, bo znowu... Nie mogę dokończyć myśli. Jak będą wychodzić nowe gry i będzie ich premiera, to będę starał się po prostu wrzucać bardzo dużo odcinków, ile się da. Więc mogę nie czytać komentarzy, to od razu tak mówię. Drużyna Lloyda punktuje. Dobra, to też zostało tu zniszczone. Mamy rundę trzecią. Okej, okay, mogę sobie tu tak skakać. Dobra. Dobra, jestem tu, ja tu będę stał. E, więc może się zdarzyć tak, że nie po prostu nie będę czytał komentarzy waszych, wiecie? Ale nie martwcie się, nie wszystko stracone. Dobra, tu też powinniśmy wygrać bez problemu. Tak. To ile tych punktów tu jest? Wygrana. Pięknie. Okej, poszło nieźle, słuchajcie. Wow, jaki smog, jak lecimy. I znowu pierwsze miejsce mam, słuchajcie, i mamy to. Mamy to, słuchajcie, jest. Mamy Ninjago na sto procent. Mistrzu Legacy. Wybierz nowy motyw. Intensywnie trenowałeś i zostałeś mistrzem Spinjitzu. Jesteś gotowy, by kontynuować swoją przygodę. Wybierzmy motyw, jaki odblokowaliśmy. Mamy motyw Lego. Powstanie smoków, Park Jurajski, Zamek, Ninjago Prime, Ninjago Seabound. Jejku, ale tu jest dużo motywów, które możemy odblokować. E, co odblokujemy? Chyba wybierzemy powstanie smoków, słuchajcie. To jest nowe. Wow. Ładne to, słuchajcie. Wybraliśmy to. Powstanie smoków. Czas stawiać czoło Imperium i powstrzymać zes- zespolenia ziemi Ninjago. Nieźle. Sprawdźcie moje kolejne odcinki tutaj.